Z tej strony Paulina Klimek dla KSW i właśnie oficjalnie rozpoczęliśmy wydarzenie numer 70, a w nim Francisco Barrio w drugiej rundzie pokonuje Łukasza Rajewskiego przez duszenie zza pleców. Congrats again for the third time. It was a short notice and another win for you, but you said to Wojek, give me 60 kilos and give me 2 months.
Yes, because I think that I can beat everybody in 66 kilos.
Exactly.
Yeah. I think Parnasse with Rajewski split decision, man.
Yeah.
I destroy him. I am a big guy, I'm a big guy. Maybe I small, but I'm strongest motherfucker. And I can think that I can beat everybody in 6-6.
All right. All right. Więc zapytałam Francisco o to, że już kolejny raz tutaj na krótko, na zastępstwo bierze tę walkę, znów wygrywa i że bardzo prosił Wojka o walkę w normalnym okresie przygotowawczym 2 miesięcy w jego kategorii wagowej 66 kg, na co Francisco powiedział, że jak najbardziej, że serdecznie prosi o tę szansę,
Ruchula, Ruchula, Ruchula. Let's go.
że Łukasz Rajewski wygrał splitem z Saladinem Parnasem, a tutaj była bardzo szybka, bardzo, bardzo szybkie zwycięstwo Francisco, więc mówi, że jest on może małych rozmiarów, ale jest naprawdę bardzo silny. But I have to admit that the first round, actually you lost it.
Yeah, but I knew it. You can ask my coach. I was always speaking with them because they all know that I will take him down.
Okay.
And then I slowly, slowly get tank, tank. My tank is, I do 3 times. I lost with Legierski the first round, like the second round.
Right. Right.
But when the time go, I'm going faster, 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 faster.
I see.
And I think, that, okay, there, Rajewski's motherfucker.
Okay.
He's very good. I know that he's a very good team. But I think that I can beat everybody. I think that I have 33 years old.
All right.
I think that I can fight, but please give me time. Give me 2 months.
All right.
They say me, in September you are fighting. Okay. I will prefer September.
I see. Więc zwróciłam uwagę Francisco, że jednak jeżeli chodzi o pierwszą rundę, na pewno przegrał ją na punkty z Łukaszem poprzez stójkę i Francisco zaznaczył tutaj, że jest takim slow starterem, że zaczyna wolno, ale nawet jego narożnik był o to spokojny, bo Francisco twierdzi, że dobrze wiedział, że w końcu uda się to sprowadzenie, a wtedy on jest po prostu w tej swojej koronnej płaszczyźnie po prostu niezastąpiony i nie do pokonania.
I think that I must share this opportunity to not give me short notice, because 3 times short notice, 3 times I accept. I think that for my last fight in the contract, I think that they can give me, I deserve it.
You deserved it. Yeah, exactly. Więc Francisco tutaj dodaje, że uważa, że naprawdę zasłużył, jeśli o to chodzi, bo teraz już ta trzecia jego walka kończy jego kontrakt, natomiast mówi, że zdecydowanie uważa, że zasłużył na to, żeby dać mu w końcu tę szansę na jego normalną kategorię wagową, w której występuje, czyli 66 kg i na normalny obóz przygotowawczy. Thank you for the talk and see you on September, I guess.
Yes, I guess I don't know, because if I will see, I will see. I hope soon.
Okay. Okay.
I need to speak with my manager, Forgi, because we have plans together.
Sure. Sure. No problem. Zapowiedziałam, że Francisco prawdopodobnie widzimy się we wrześniu. Mówi, że jednak musi to ustalić ze swoim menadżerem, natomiast prawdopodobnie jak najbardziej. Thank you so much. High five.